Hela!
Zbychu?
Hela!
O, cześć Zbychu!
Cześć, Hela!
Jak, jak się bawisz?
Super! Taki dancing, taki dancing!
No, też mi się podoba, ale wiesz, coś mnie gryzie.
Co cię gryzie? Co cię gryzie? Pokaż.
Nie, Zbychu!
Nic nie widziałem.
Nie, nie takie gryzienie. Duszę mi coś gryzie.
Co cię gryzie?
No bo wiesz, wczoraj rozmawialiśmy o tym, że no, Jezus, nie?
No, no, no.
Że umarł, zmartwychwstał.
No, no właśnie.
No i? I co dalej? On zmartwychwstał, a ja?
Ach, woj, zapomniałem o czymś bardzo ważnym, posłuchaj. Bo to jest tak, że Jezus nas uwolnił, nie? Czyli nas zbawił. Ale, ale jest bardzo ważna rzecz. Bo ty możesz nie przyjąć Jego zbawienia.
No mów dalej.
No, no możesz nie przyjąć. Chcesz przyjąć?
No, no chcę, no ale on mnie zbawił, tak?
No właśnie. Tak, tak, ale słuchaj, ale wiesz co jest ważne? Że... Jak by ci to powiedzieć? Hmm, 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 hmm. Wiem, że to jest tak, jakby ktoś chciał ci dać cukierka i ty go lubisz i ten cukier jest dla ciebie i możesz go wziąć, ale nie musisz. Rozumiesz?
Rozumiem.
Więc jeżeli chcesz, aby Jezus ciebie uwolnił od wszystkich grzechów, zmartwień i problemów, to zaproś go do swojego życia i przyjmij jego zbawienie.
Aha, ale to co, problemy wtedy znikną?
Nie, ale będą łatwiejsze. W sensie z Jezusem będzie ci łatwiej rozwiązywać.
Aha. A jak ja mogę to zrobić, żeby go przyjąć?
To co? A, lubię to pytanie. <laughs> Możesz się teraz ze mną pomodlić. Chcesz?
Tu? Na imprezie?
No? No?
Żarty se stroisz, Zbychu.
No nie no, przecież zobacz, zobacz jak jestem poważny.
Ale co, tu się można modlić?
No wszędzie się może modlić. Przecież Pan Bóg mieszka w tobie.
We mnie?
No?
Gdzie?
W twoim sercu. Ha!
<gasps>
To co, modlimy się?
No dobra.
No dobra, to powtarzaj za mną. Panie Jezu, dziękuję Ci, że mnie kochasz.
Panie Jezu, dziękuję Ci, że mnie kochasz.
Dziękuję Ci, że umierając na krzyżu,
Dziękuję Ci, że umierając na krzyżu,
uwolniłeś mnie od moich grzechów.
uwolniłeś mnie od moich grzechów.
Ogłaszam Cię
Ogłaszam Cię moim Panem i Zbawicielem.
moim Panem i Zbawicielem. Zmieniaj moje życie.
Zmieniaj moje życie.
Amen.
Amen.
Woo! Piątka Hela! Woo!
Wow!
Teraz będzie już tylko lepiej.
Hmm.
Chodź na sok bananowy.
O, Wiesz co, faktycznie, jakaś taka spragniona jestem.
No, chodźmy na sok.
Ale, ale Zbychu, widziałeś, jaką mam kokardkę ładną?
Wow, skąd masz taką kokardkę?
O! No na imprezę założyłam. Ale wiesz co, ty to facet jesteś, w ogóle tego nie zauważasz, ja nie wiem.
Wow. No, no nie wiem, chodź na sok bananowy.